Siemanko, z tej strony SirMisiek. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Diablo Immortal, w którym dowiecie się, jak najszybciej, jak najlepiej zdobywać legendy, jak najlepiej farmić na spocie, expa i nie tylko, ze względu na to, że jest to bardzo fajna miejscówka, góra Zawain, i na tej górze macie aż dwa spoty, na których możecie farmić. Pierwszy to klasztor Uświęconej Ziemi, a drugi to obóz Klanu Księżyca. Ja najbardziej skupię się na tym pierwszym, czyli na klasztorze Uświęconej Ziemi, ze względu na to, że możecie tutaj naprawdę robić sobie bardzo fajne kółeczka z expem. Dropią tutaj oczywiście esencję do bestiariusza, dzięki którym możecie zdobywać legendarki. Macie tutaj również bardzo wiele fajnych potworów elitarnych, legendarnych i nie tylko. Dodatkowo jak tutaj biegacie te kółeczka, to bardzo mało osób tutaj jakby biega, bardzo mało osób tutaj przychodzi. Nie jest to tak oblegana miejscówka jak biblioteka, przy czym biblioteka została znerfiona i dlatego też nagrywam ten materiał, ze względu na to, że na bibliotece teraz po pierwsze stoi bardzo wiele osób, które niestety zostawiają tam na awku, które stoją na spocie i dzięki temu trudno wszystko pozabijać i tak dalej. Bardzo trudno zabić jakiegoś mobka, nawet zbierając team, to nie za bardzo już się tam opłaca biegać. Zobaczcie sobie, że mamy tutaj również wydarzenia, dzięki którym możemy zdobyć pył. Także zdobywamy pył, zabijamy elity, zdobywamy kule doświadczenia, zdobywamy expa bardzo dużo. Dodatkowo jest też sporo oczywiście monet, sporo różnego rodzaju itemów, które możecie później rozłożyć, żeby ulepszać swojego seta. Ja mam tutaj troszeczkę za, za mały gear score, ze względu na to nie zadaję zbyt dużo obrażeń. Jeżeli ktoś ma wystarczający gear score na piekło dwójeczkę, bo akurat biegam tutaj na piekło dwa, to wtedy będzie mógł sobie tutaj jak najlepiej to wszystko wymiatać bez najmniejszego problemu. Też bardzo duże killing strike'i można tutaj zdobyć ze względu na to, że tych potworków jest sporo, zabija się bardzo szybko, biega się tutaj też fajnie, bo tak naprawdę robicie sobie tutaj takie kółeczka i dzięki temu możecie szybko na farmić. Zobaczcie sobie, ile tego dropi, ile tego tutaj jest, tych mobów jest naprawdę sporo. Najlepiej zebrać ekipę oczywiście, no bo w czwórkę biega się najszybciej, najlepiej, najszybciej się to wszystko zabija, najwięcej wtedy się dropi. Tutaj znowu biegacie dookoła tego miejsca, lurujecie sobie tych akolitów i mnichów, zabijacie ich wszystkich, biegniecie do kolejnego pomieszczenia, możecie sobie ich oczywiście lurować więcej, jeżeli jesteście w stanie ich pokonać. Ja mówię, ja mam trochę za mały niestety level. No i mamy potworne esencje, które są do bestiariusza, spadają one tutaj dosyć często, drop jest tutaj bardzo fajny. No i nie mamy tutaj multum osób, czyli tych ludzi tutaj chodzących jest bardzo mało. Praktycznie większość wam nie będzie przeszkadzać, czasami jakaś jedna osoba, dwie tu biegają, albo trzy. Zobaczcie sobie, że kolejne moby, mobów to jest naprawdę sporo, nieźle się respią. No i co jeszcze macie fajnego, że właśnie czasami, czyli co jakiś czas respią też tutaj bossy i też możecie się wybrać przy okazji, czyli biegać sobie spota, szukacie sobie tych stworków lepszych, elitarnych i tak dalej. Zabijacie, a przy okazji jak widzicie, że wam się respi bosik, no to biegniecie sobie na bosika albo robicie tam jakieś przykładowo hydry czy coś tam i wracacie tutaj z powrotem.
Na pewno jest to dużo lepsza miejscówka niż biblioteka, ze względu na to, że na bibliotece resp jest teraz wolniejszy, dużo wolniej się biega, dużo mniej się teraz zabija. Dodatkowo jest tam bardzo dużo osób, o czym już wspomniałem, więc też dużo wolniej to wszystko leci. A tu macie sporo tego wszystkiego. Tu do góry nie warto chodzić, niektórzy też jakby jak biegają te kółeczko, to robią też tutaj górę, tam można sobie nawrócić, ale jeżeli nabijacie sobie tutaj poziom, jeżeli nabijacie sobie Killing Strike'a, no to wtedy może wam to spaść ze względu na to, że jak tu przebiegniecie, to wracając raczej wam się nie narespią te potwory. No chyba że po prostu e, będziecie w stanie tak szybko przebiegać. No ja nie mam żadnego skilla do szybkości biegania, więc jak macie jakiegoś tam skilla, bo macie, nie wiem, Demon Huntera i tak dalej, no to wtedy możecie się szybciej przemieszczać, więc jest duże prawdopodobieństwo, że ten Killing Strike wam tutaj nie spadnie. No i kółko jest bardzo proste, no bo biegniecie po prostu przed siebie, tutaj biegniecie znowu w prawo do góry, zabijacie te potwory, no najlepiej ekipą, bo wtedy też jakby łatwiej utrzymać po pierwsze tą masakrę, a po drugie też szybciej wszystko pada, więc szybciej biegacie kółka, więcej expa i więcej dropa i więcej wszystkiego. Macie też bardzo bliski powrót, bo naprawdę do T P K, jak będziemy kończyli to kółko, to sobie zobaczycie, że do T P K macie tutaj tylko kawałeczek i możecie sobie na spokojnie tego T P K tutaj ogarnąć. No i jak się te teleportniecie, no to możecie sobie wszystko posprzedawać, wszystko porozkładać i wracać z powrotem. Także powrót i szybkość jakby dostania się na tego respa jest naprawdę bardzo sprawny. No i znowu mamy esencję. Jak widzicie, te esencje dropią tutaj dosyć szybko, bo w niektórych miejscach musicie bardzo się postarać, musicie troszeczkę pobiegać, pochodzić, pozabijać, a tu nie ma najmniejszego problemu. Też te mopki nie są aż takie strasznie mocne i tu, żeby was one-shotowały, no to musicie mieć P H albo po prostu wbić ich za dużo, albo dostać zbyt duże combo, no bo ja, tak jak mówiłem, nie mam gear score'a wystarczającego, żeby tu biegać, a, a jak widzicie, w miarę sobie biegam i nic mnie tutaj za bardzo nie zabija, no chyba żebym robił megalura, no to wtedy wiadomo, że będzie problem. Mamy też tutaj losowe wydarzenia, jak chociażby zasadzka, za to też dostajemy pył, dostajemy różnego rodzaju bonusy, więc też macie szansę, widzicie skrzynka, macie szansę, żeby zdropić coś jeszcze dodatkowo. Oczywiście jak ktoś ma więcej szczęścia niż ja, to jeszcze ma szansę na to, że wydropi jakieś legendy. Mamy też tutaj kapliczki, które pozwalają nam zboostować nasz damage, więc jesteśmy w stanie tutaj jeszcze szybciej zabijać, jeszcze więcej nabijać tego expa. Resp jest bardzo fajny. No i latam już tutaj troszeczkę, zobaczcie, nikt mi nie przeszkadza, nikt tutaj nie biega. No i resp tu jest dosyć szybki, więc też nie trzeba narzekać, bo naprawdę te mopki respią się szybko, nie tak jak na bibliotece. Mamy oczywiście jeszcze zapasową miejscówkę, na której również możecie sobie pobiegać. Tutaj sobie te kółko pokażę wam, dokończę i tak dalej i potem zobaczycie sobie następną miejscówkę.
Także zobaczcie, teraz idziemy na inne mobki w innym miejscu, żebyście też mogli zobaczyć. Też jest to bardzo fajna miejscówka. No tu już biega troszeczkę więcej osób niestety, ale też warto o tym wiedzieć, że taka występuje i też można sobie tu pobiegać na spokojnie, bez najmniejszego zawahania. A jest to obóz klanu Księżyca. Macie tutaj dosyć sporo mobków, dosyć fajnie to też tutaj wygląda i jesteście w stanie nabijać bardzo dużo expa. Oczywiście w ekipie, zresztą możecie sobie zobaczyć, że tu ekipy biegają. Jest sporo mobów, też fajne kółeczko, respi się tego dużo, spada tego dużo, możecie nazbierać pełno itemków, pełno expa, jeszcze jak macie jakąś kapliczkę z expem i tak dalej, to jest szansa na to, że jesteście w stanie tutaj wyekspić więcej niż na bibliotece. A no biegają tutaj osoby, to jest bardziej uczęszczane miejsce, ale resp jest tak szybki, że nawet przy wielu teamach jesteście w stanie tutaj naprawdę sporo zyskać i sporo naekspić, a dodatkowo też lecą oczywiście esencje. Macie tutaj też parę elitarnych mobów i tak dalej do zabijania, więc jesteście w stanie bardzo wiele wydropić, jesteście w stanie tutaj też sporo nazbierać. No a jeszcze jedna sprawa, że właśnie respi się tutaj Lord Martanos, no i co jest fajne właśnie, że jak go zabijecie, no to też możecie wlutować jakieś fajne itemki. Także z tym lordem, no co prawda na moim poziomie będzie trudno i zadaje mi bardzo duże obrażenia, ale jak sobie go zabijecie, a bardzo często łatwo team na niego nazbierać, nie jest on aż taki wymagającym tutaj minibossem, a jak go zabijecie, no to też macie szansę na jakieś legendarki, więc nie dość, że macie fajną miejscówkę, to w gratisie jeszcze możecie nazbierać wiele legendarnych itemów i jeszcze bestiariusz robicie, więc macie expa, macie itemy, macie ulepszanie i macie bestiariusz. Mam nadzieję, że miejscówka wam się spodobała. Jeżeli znacie jeszcze jakieś fajne spoty, jeżeli znacie jakieś fajne miejscówki, gdzie można fajnie farmić, to piszcie w komentarzach. Trzymajcie się, powodzenia!
It is not my time, it seems. Give it more time.